Wiek Pary. Gra Alexa Churchilla wydana przez Baldar dzięki waszej pomocy na Wspieram To. Jak sam tytuł wskazuje, to gra o... Nie, nie o pociągach. Ale para oczywiście odgrywa tu bardzo ważną rolę. Gra tematycznie należy do nurtu tzw. steampunku, gdzie technologicznie rozwinięty świat i maszyny napędzane są właśnie parą wodną. W wieku pary gracze wcielają się w naukowców, którzy będą rywalizować właśnie w tworzeniu takich maszyn. Dostaniecie więc planszę graczy, dwójkę robotników, trochę pieniędzy i części startowe. Można zdecydować, czy gramy stroną A i wszyscy przy stole będą mieli dokładnie taki sam start i możliwości, czy stroną B i każdy gracz będzie miał dostępne trochę inne akcje. Zawsze mi się podoba, kiedy twórcy dają taki wybór graczom. Podstawą każdej maszyny są silniki. W wieku pary wbrew pozorom mamy dostępne nie tylko takie oparte na parze, ale również mechaniczne i o dziwo elektryczne. Części do maszyn będą pojawiać się na pasach transmisyjnych. Na początku dostępne są tylko dwa podstawowe pasy, ale w czasie gry odblokują się kolejne, a także bardziej zaawansowane części. Razem z kolejnymi etapami gracze uzyskają też dodatkowych pracowników do wykorzystania, a jak się uda, to otrzymają również robota do pomocy. W swojej turze gracz może wysłać pracownika do akcji, płacąc mu tyle pieniędzy, ile widać pod drewnianym ludzikiem, czyli 0, 1, 2 albo 3 monety. A jeśli brakuje nam pieniędzy, możemy pracownika odłożyć i pobrać odpowiednią liczbę monet z banku. Pracownika możemy wysłać na jedną z akcji na naszej planszy gracza, na przykład po to, żeby pobrać części z pasa albo wziąć nowy silnik. Części te odkładamy na bok, bo w celu wybudowania maszyny musimy też wykonać konkretną akcję. Na planszy gracza mamy właśnie taką akcję pozwalającą na zbudowanie maszyny złożonej z jednej części i jednego silnika. Wszystkie części mają konkretne połączenia, które pozwalają dołączyć je tylko do pewnego rodzaju silnika. Część mechaniczna nie będzie zasilana przez silnik elektryczny, co jest świetnie przedstawione jako połączenia na kafelkach. Nie da się pomylić. Jak widać, niektóre części są uniwersalne i mogą być zasilane z różnych źródeł energii. Ale po co budujemy w ogóle te maszyny? Po pierwsze, dają nam punkty zwycięstwa. Większość kafelków części posiada na nich punkty, które uzyskamy na koniec gry. Ale przede wszystkim maszyn możemy używać albo poprzez odpalenie jej za pomocą akcji na swojej planszy, albo poprzez wysłanie na silnik swojego pracownika. Uruchomiony silnik dostarcza energię połączonym częściom, te działają i dają nam pieniądze, punkty, części albo pozwalają wykonywać jeszcze inne akcje. Na przykład budować większe i bardziej skomplikowane maszyny. Również inni gracze mogą skorzystać z naszych maszyn, a my z ich. Wówczas właściciel dostaje specjalny żeton czasu, który jednocześnie odmierza upływający czas w grze, a jest też punktem zwycięstwa na koniec gry. I tak mniej więcej wygląda cała gra. Budujemy maszyny, wysyłamy swoich pracowników, zdobywamy punkty, pieniądze. Dzięki temu, że nasze mechaniczne twory mogą być wykorzystywane przez graczy, wraz z rozwojem gry zwiększają się opcje, które są dla nas dostępne. I jednocześnie zmniejsza się ilość wolnego miejsca na stole. Wiek pary nie jest niczym odkrywczym, jeżeli chodzi o mechanizmy, ale Ale to bardzo przyjemna gra, szczególnie jeśli tak jak ja lubicie puzzle i kombinowanie. To taki trochę Galaxy Trucker ciężarówką przez galaktykę, ale bez aspektu układania kafelków w czasie rzeczywistym, czyli mniej stresujące. Chociaż mimo tego, że mamy czas zastanowić się co i jak połączyć, to miejscami czacha nieźle paruje, kiedy próbujemy zaplanować sobie zbliżającą się turę. I są nerwy, kiedy na pasie transmisyjnym widzicie tą część, której bardzo potrzebujecie i zastanawiacie się, czy inni gracze jej wam nie podbiorą. Jasne, że podbiorą. Jeśli nie lubicie takiego rodzaju gier, to Wiek Pary was nie przekona, to dość oczywiste. A dla osób lubiących pokombinować, łączyć różne rodzaje elementy ze sobą i tworzyć własne kombinacje na zdobywanie punktów zwycięstwa, to Wiek Pary jest grą wartą spróbowania. Mam na imię Marcin, a to były 3 minuty z Wiekiem Pary.